W arkuszach z poszczególnymi krajami znajdują się dane dotyczące różnych firm. Tabelki z danymi są jednakowe w każdym z tych arkuszy, jedynie wartości zmieniają się, jak widzisz. Chciałbym napisać formułę, która sumuje dane dla wszystkich krajów i przygotuje jedną zbiorczą tabelkę. Zamiast pisać ręcznie formułę równa się przychody Microsoftu z Polski plus przychody Microsoftu z Niemiec i tak dalej, i tak dalej, posłużę się formułą trzy D, czasami też nazywaną wielopoziomową. Jak zbudować taką formułę? Kliknę przycisk Escape, aby z tego zrezygnować. Ustawiam się w tabelce, którą przygotowałem, aby stworzyć to zestawienie zbiorcze i użyję funkcji suma. Zwykła funkcja suma, ale teraz klikam na arkusz pierwszy, z którego chciałbym pobrać komórkę do sumowania. Przytrzymuję klawisz Shift, to jest bardzo ważne, przytrzymuję klawisz Shift i klikam na ostatnim z arkuszy, czyli na Finlandii. W ten sposób Excel oznacza wszystkie te arkusze i będzie wykonywał operację sumowania na wszystkich tych arkuszach. Teraz wystarczy, że wskażę komórkę, którą funkcja suma będzie brała pod uwagę przy sumowaniu, więc klikam na komórce C cztery. Zamykam nawias. Zwróć uwagę, jaką formułę zbudował Excel. Mamy funkcję suma, a w środku Polska dwukropek Finlandia C cztery. To będzie oznaczało, że będzie sumował komórki C cztery z arkuszy od Polska do Finlandia. Ze wszystkich arkuszy, które są pomiędzy tymi arkuszami również. Zatwierdzam to klawiszem Enter. W ten sposób wracam do mojego arkusza o nazwie razem i jako że te tabelki były w każdym z arkuszy o jednakowych wymiarach, to wystarczy, że formułę skopiuję w dół i w prawą stronę, tym sposobem tworząc takie zestawienie zbiorcze. Ten sposób, czyli skorzystanie z formułki, z formuły trzy D, z odwołaniem wielopoziomowym, jest trochę wygodniejszy niż konsolidacja. Ten mechanizm konsolidacji wiele osób proponuje, aby rozwiązać taki właśnie problem, ale w przypadku polecenia konsoliduj muszę po kolei wskazywać wszystkie obszary i klikać w przycisk dodaj. Teraz przechodzić do kolejnego arkusza, zrobić dodaj, potem do kolejnego, dodaj i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli tych arkuszy byłoby tutaj kilkadziesiąt, to wówczas musiałbym klikać kilkadziesiąt razy. W przypadku formuły, którą zaproponowałem, wystarczy kliknąć tylko na pierwszy i na ostatni z arkuszy, aby policzyć sumę, jak również inne operacje, na przykład średnią, maksimum czy minimum.